Nadeszły już wakacje. Będziemy lody jeść smaczne. Słońce opali nasze twarze. To będzie podróż naszych marzeń. Wakacje, wakacje. Zmieniam swą lokalizację. Wakacje, wakacje. Piękny czas, nowe relacje. Wakacje, wakacje. Zmieniam swą lokalizację. Wakacje, wakacje. Piękny czas, nowe relacje.
Walizki spakowane, wyruszać czas w nieznane. Już na nas czeka moc atrakcji. Tak się cieszymy z tych wakacji.
Wakacje, wakacje.
Zmieniam swą lokalizację.
Wakacje, wakacje.
Piękny czas, nowe relacje.
Wakacje, wakacje.
Zmieniam swą lokalizację.
Wakacje, wakacje.
Piękny czas,
nowe relacje.
Ręce na bioderka i hop do przodu. I hop, hop, i hop do przodu, do przodu, hop, i. To jest, moi drodzy, taniec biesiadny, który tańczony jest u nas tradycyjnie na właśnie takich balach różnego rodzaju.
Hop. Raz, dwa, trzy. Zapraszam, moi drodzy, można naśladować naszego I raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy.
W 1813 roku Polska była pod zaborami, a w Europie trwała Wielka Wojna. Polski nie było wtedy na mapie świata, ale istnieli Polacy, którzy pragnęli jej niepodległości. Wśród nich był młody żołnierz Tomasz Kłosowski. W bitwie pod Lipskiem został bardzo ciężko ranny i bał się, że umrze. Ściskając mocno w ręku medalik, modlił się gorąco do Matki Bożej. Wtedy zobaczył, że po polu bitewnym idzie piękna pani. W całym swoim życiu nie widział tak pięknej kobiety. Na jej piersiach widniał biały orzeł. Kiedy podeszła do Tomasza, poczuł wielki pokój w sercu. Pani obiecała mu, że wyzdrowieje, ale ma znaleźć obraz, który będzie ją przedstawiał, oraz umieścić go w miejscu publicznym.
Szkolny rok powoli już się kończy. Byłeś z nami przez ten cały czas. Już niedługo zaczną się wakacje, ale ty zostaniesz pośród nas. Wakacje z Bogiem, z Bogiem wakacje. Na obozie, na kolonii albo na wsi z dziadkiem. Gdzieś nad morzem, nad jeziorem lub na szczytach gór. Wszędzie ze mną jest mój Bóg. Wakacje z Bogiem, z Bogiem wakacje. Na obozie, na kolonii albo na wsi z dziadkiem. Gdzieś nad morzem, nad jeziorem lub na szczytach gór. Wszędzie ze mną jest mój Bóg. Wakacyjny czas tak szybko mija. Szkoła wkrótce znów zawoła nas. Gdy kolejny szkolny rok się skończy, znowu wszyscy zaśpiewamy tak. Wakacje z Bogiem, z Bogiem wakacje. Na obozie, na kolonii albo na wsi z dziadkiem. Gdzieś nad morzem, nad jeziorem lub na szczytach gór. Wszędzie ze mną jest mój Bóg.
Z Bogiem, z Bogiem wakacje. Na obozie, na kolonii albo na wsi z dziadkiem. Gdzieś nad morzem, nad jeziorem lub na szczytach gór. Wszędzie ze mną jest mój Bóg.